Ta magiczna, najkrótsza noc w roku zwiastuje początek lata. To noc Kupały, jedno z najważniejszych świąt słowiańskich. Spędziłyśmy ją tak. Noc Kupały, czyli święto przesilenia letniego, przypada zazwyczaj między 21 a 22 czerwca, a w roku przestępnym między 20 a 21. Według wierzeń dawnych Słowian to święto witalności i płodności. Z nocą Kupały wiąże się szereg obrzędów i zwyczajów. Wierzono, że w tym czasie wszystkie złe duchy wyjdą z rzek, a więc można bezpiecznie się kąpać. Przy rzekach rozpalano ogniska, które często płonęły aż do rana, a ludność tańczyła i śpiewała wokół ognia. Obowiązkowym atrybutem podczas nocy Kupały był wianek upleciony z kwiatów i ziół. Dziewczęta puszczały na wodę wianki z wplecionym łuczywem lub świeczką, wróżąc na temat zamążpójścia. Utonięcie lub spłonięcie wianka mogło oznaczać staropanieństwo lub chorobę. Gdy wianek odpłynął daleko, na zaślubiny trzeba było jeszcze poczekać. Natomiast jeśli jakiś kawaler wyłowił wianek dziewczyny, miał zostać jej mężem. W czasie tej nocy młodzi często oddalali się sam na sam, a starszyzna nie mogła mieć o to pretensji. Noc Kupały, czyli święto ognia i wody oraz odpowiadającym im słońcu i księżycu, zwiastowała początek lata, czas urodzaju, dobrobytu i szczęścia.
Jedziemy właśnie na Noc Kupały. Jest 21:39, 20 czerwca, czyli Noc Kupały, czyli najkrótsza noc w roku. I właśnie skończyliśmy niedawno zajęcia jogi i tutaj część mojej grupy już albo jedzie, albo już jest na miejscu. Ja jeszcze przyjechałam do domu zabrać sobie rzeczy. Także jedziemy sobie do Włodowic, będziemy puszczać wianki, tańczyć, śpiewać, pływać i celebrować. Ale niebo! Czy wy widzicie to niebo? No dobra, księżyc jest akurat po drugiej stronie, ale jeszcze go gdzieś przyczaimy. Na pewno nad wodą będzie, ależ będzie nad wodą.
No dobra, zaraz tu będziemy skręcać. I to jest on. I to jest ten księżyc. No, księżyc akurat zakryły chmury. Idziemy. Gdzie są te moje dziewczyny? Czy to wy? Bo ja nic nie widzę.
Czy to my, czy nie?
Oj, Beatka jest tu! Ja cię nie mogę. Cześć, kochanie.
Patrz, jak się połączyłyśmy.
Ojej, wianki się nam połączyły, to jest...
Połączyłyśmy się wiankami. Piękny wianek też masz.
Cześć, kochana.
To jest połączenie dusz.
No fajnie. Jest i bęb.
Fajnie, jeszcze ktoś będzie?
Tak, będzie Ania i Ola.
Mhm.
Jaki piękny bęben.
Tak, z festiwalu Kocham Cię.
Chciałam ci powiedzieć, że jest ciepła woda.
Jest ciepła woda?
I będziemy kąpać się na golasa.
Dobrze.
Dobrze, dobrze, Karolina, dobrze.
<laughs>
No.
Ze mną to jak z dzieckiem. <laughs>
Będziemy się kąpać na golasa, grać na bębnach, śpiewać.
Super. Mam w ogóle ciasto, bo Agnieszka dzisiaj z Chust przyniosła urodzinowe. Także to jest, co to jest? Na fasoli. Wiecie, brownie z fasolą, dobre bardzo.
To co, po to drewienko by trzeba iść.
No,
Tak, no. To ja idę po drewienko do samochodu.
Dobra, w samochodzie masz drewienko, to ja idę z tobą.
Czy ja nie dużo mam tego drewienka? W lesie jesteśmy.
Normalnie. Ja myślę, że jest tu trochę drewna. No za 2 dni jest pełnia.
No właśnie, tak, tak. To by się zgadzało. Tak.
No i kąpanie zaliczone
Cielesne dolegliwości już wam wywalały z ciała?
w takich okolicznościach. To jest magia. To jest magia.
Nie.
Dajcie z tymi majtkami. Kieckę masz długą, na co ci majtki?
Najlepiej chodzi się bez majtek. Właśnie to jest pełna wolność.
Właśnie. No.
Bez majtek, bez stanika w lato się tak powinno chodzić.
Szczególnie jak masz długą spódnicę i nikt nie wie, że nie masz pod spodem majtek.
Cuando te vi, juré que nunca más voy a olvidar. La ilusión de enamorarme de ti cada día.